Hej widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak wygląda dom Kevina zbudowany i co można z nim robić z Lego. Tu od góry się otwiera. Ma tam schody takie, tutaj ma pokoik, tu są drzwi jedne, tu drugie. Można to zamknąć. Pewnie pytacie się, po co tam są te schody ukryte. Te schody ukryte prowadzą tutaj na górę, na strych domku. Tutaj na strychu domku, na strychu domku są takie o tutaj rzeczy. Jeszcze jest taki wad w, w zestawie. To jest taki o, w nim są w środku. Można go od góry otworzyć i w środku są łupy ze złota. Tutaj jest szopka Kevina. Tu jest wejście dla jego zwierząt. Jeszcze są na dole drzwi. Bardzo ciężkie do otwarcia, ale tam jest jeszcze taka piwniczka. Tu jest mama Kevina. O, a Kevin tu zjeżdża na tyrolce do swojego domku. Na drzewie, które wyglądało tako. Oceniam zestaw dziewięć i pół na dziesięć. Pa widzowie.